Szanowni Państwo, mamy pierwszego maja tysiąc, tfu, dwa tysiące trzynasty rok. Mój małżonek Henryk steruje naszym wspaniałym zatokowym jachtem Niebieskie Migdały. Za rufą terkocze silnik zwany Rudym Erwinem, który raz pracuje, raz nie, ale na ogół pracuje. Kochamy Cię, Erwinie. A teraz płyniemy w stronę mostu w Sobieszewie. Mamy jeszcze dwadzieścia minut do otwarcia mostu, a jesteśmy daleko, nie powiem jak daleko. Ja teraz pokażę Wam, ile jeszcze przed nami. Przed nami taka gustowna góra. Co to jest, Heniu?
Fosfory.
Gustowna góra, czyli fosfory.
Ładne, świecące.
Świecące w nocy podobno. Przed nami też taka y, pomarańczowa pława. Nie wiemy, co ona oznacza. Nie powiemy tego nikomu, że nie wiemy, ale nie wiemy, nie pamiętamy, którą stroną ją trzeba y, ominąć. Zieloną to wiemy, ale pomarańczowej już nie wiemy. Nie widać tego mostu, więc nie ma żadnej, ale to żadnej szansy, żebyśmy do niego zdążyli w ciągu dwudziestu minut dopłynąć. W związku z powyższym dzień dzisiejszy zakończymy szwendając się po tym kanale. Ale jest po prostu cudownie. Teraz pokażę łódeczkę. Tutaj mamy, prawda, bom. O, nic nie widzę, bo mam okulary przeciwsłoneczne. Taki bardzo ładny bom. Tak. Tam z przodu mamy rolfoka. Co tu jeszcze mamy? Tutaj jeszcze mamy bardzo ładne, o, bardzo ładną talię i moje trampki. Może ci pokażę, jaką mam dziurę. O, proszę, ładną mam dziurę. Tutaj jeszcze mamy czapeczkę od Rudego Erwina, ponieważ on jest szarpanką. I jeszcze mamy ster w dłoni mojego męża. I to koniec tego jakże pasjonującego nagrania. Następne morze z zatoki. Bye, bye.